W Żelaźnie w gminie Kłodzko zorganizowane zostało VII Forum Kobiet pod hasłem "Przyszłość jest kobietą". Organizatorem spotkania była Rada Powiatowa Dolnośląskiej Izby Rolniczej we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Kłodzku oraz Gminą Kłodzko.
My często robimy jako Rada Kobiet, Rada Powiatowa Dolnośląskiej Izby Rolniczej, robimy szkolenia nie tylko dla kobiet, ale też w ogóle dla zainteresowanych osób z obszarów wiejskich tematami, nie tylko tak jak dzisiaj mamy, że profilaktyka zdrowotna czy sprawy psychologiczne, ale też takie, czy uprawa, czy pozyskiwanie dodatkowych źródeł dochodu. Robimy takie spotkania, najbliższe będzie 14 kwietnia, na które zapraszamy Państwa w Wielisławiu, później mamy 25. Staramy się, bo coraz mniej jest takich organizacji, które przekazują te takie bieżące wiadomości, co się dzieje w tym trudnym czasie w naszym środowisku wiejskim.
To okazja nie tylko do spotkania się kobiet i środowisk kobiecych, ale też do nabywania doświadczeń przez kobiety na podstawie przykładów, które tutaj podczas wykładów są prezentowane. To też okazja do nabywania doświadczeń, jeżeli kobiety chcą się rozwijać w życiu osobistym, rodzinnym, zawodowym, w biznesie czy w polityce.
Wielkie święto, okazja oczywiście do tego, żeby pokazać, w mojej ocenie, pokazać te osoby, te kobiety, które w życiu publicznym odgrywają istotną rolę. W swoim wystąpieniu dzisiaj mówiłem i powtórzę, że są tutaj na sali wyjątkowe kobiety powiatu kłodzkiego, chociażby Ela Ulatowska, która jest organizatorem i inicjatorem tego wydarzenia, Urszula Panterałka, wicewójt gminy Kłodzko, Alicja Piwowar, wiceburmistrz Lądka Zdroju, pani wiceburmistrz Polanicy, Zdzisława Górska, wiceprzewodnicząca Rady Miasta w Kłodzku. Także wyjątkowe kobiety w wyjątkowym miejscu. I taki dzień jak dzisiaj to jest okazja, żeby te kobiety pokazywać, te dobre przykłady, tą gigantyczną rolę, którą pełnią w naszym społeczeństwie.
Bardzo wiele kobiet jest przecież sołtyskami. Bardzo wiele kobiet właśnie potrafi wręcz trząść całymi gminami. Koła gospodyń wiejskich to są miejsca, gdzie nie tylko się gotuje i robi jakieś imprezy, ale to są miejsca tak naprawdę, gdzie tworzy się polityka, gdzie są te punkty rządzenia wręcz. I muszę powiedzieć, że najpierw to było tak podskórnie, teraz to już jest oficjalnie, rzeczywiście dziewczyny walczą o swoje już publicznie i bardzo dobrze. Bo ja uważam, że co do zasady nieważne jest, czy mamy taki czy inny kolor włosów, czy takie czy inne przekonania.
Czy też jesteśmy kobietą czy mężczyzną. Najważniejsze jest, czy ktoś chce coś zrobić dobrego i rzeczywiście pracuje, czy też nie. Jeżeli tak będziemy oceniani albo oceniać innych, to myślę, że wszystko będzie w porządku.
Siódme Forum Kobiet było okazją do uhonorowania srebrnym odznaczeniem zasłużony dla samorządu rolniczego oraz medalem Dolnośląskiej Izby Rolniczej za wieloletnie kultywowanie tradycji ludowych na Dolnym Śląsku oraz współpracę z samorządem rolniczym pań, które od wielu lat są bardzo aktywne społecznie i zawodowo. Srebrne odznaczenia otrzymały Aleksandra Kula, Janina Leśniewska, Maria Mysza, Janina Pajdzik, Alicja Piwowar, Maria Pawłowicz, Krystyna Puk i Beata Radzewicz. Złoty medal otrzymała Urszula Panterałka, od trzech kadencji zastępca wójta gminy Kłodzko. Medal za wieloletnie kultywowanie tradycji ludowych na Dolnym Śląsku otrzymała pani Jadwiga Sobów. Medal za współpracę z samorządem rolniczym otrzymała pani Urszula Borkowska.
To jest ogromne wyróżnienie. Ja się bardzo cieszę z tego. Faktycznie pracujemy na co dzień z kołami gospodyń, z rolnikami na terenach wiejskich, więc ta nasza obecność na obszarach wiejskich jest tak naprawdę codziennością. A to wyróżnienie tak naprawdę motywuje do dalszej pracy, takiej bardziej aktywnej. Jestem bardzo wdzięczna, dziękuję bardzo.
Dzisiejsze wyróżnienie to naprawdę dla mnie wielki zaszczyt, za co bardzo dziękuję. To napawa mnie optymizmem do tego, żeby jeszcze więcej pracować, współpracować. Ja jako kobieta w samorządzie, bo dzisiaj temat kobiet jest tutaj poruszany. Uważam, że kobiety pełnią ważną rolę i dzisiaj mamy tego efekty. Efekty takie, że kobieta potrafi rozmawiać z ludźmi, być na różnych płaszczyznach zawodowych, potrafi zajmować się inwestycjami w gminie, potrafi wspierać małe lokalne działalności. Także jestem bardzo dumna i serdecznie dziękuję za to wyróżnienie.
Gratulujemy wszystkim paniom odznaczeń i wyróżnień.